Fani?
Nie wiedziałam, że Alan potrafi tak tańczyć.
I to się nazywa taniec, nie to, co my robimy.
Tak.
To potrafią robić wszyscy. My stworzyliśmy coś całkiem innego, coś konceptualnego.
Cześć, jak wam idzie? Uczycie się od mistrzów.
Pajac, zaraz mu pokażemy. No chodź, do dzieła.
<laughs> Chciałbyś.
Gotowy?
Tak.
Hej, nie mamy żadnych szans.
Nie. Skąd?
Okej, to koniec, wystarczy. Świetnie. Wróćcie na miejsca. Zachowujcie dystans. Duży dystans. Okej?
Pomyślmy. Gitara?
Spróbuj piski.
Już wiem, już wiem. Słyszałam, jak Blake mówił o tym w którymś wywiadzie. Powiedział, że jego pierwszy występ był na dworze. I na stadionie. I powiedział, że przerwali show, żeby zobaczyć pełne zaćmienie księżyca.
To jest to!
<laughs> Jestem genialna! <laughs> O nie. O nie, co to jest? Alarm znów się włączył?
Nie, to policja. Otaczają dom.
O, Jake, szybko! Pośpiesz się, proszę, bo inaczej pójdziemy do więzienia.
Wiesz, Iwan, nie spodziewałam się, że razem możemy tak świetnie tańczyć. Ty i ja tworzymy idealną parę. <laughs>
Tak, masz rację. I to nie tylko na parkiecie.
Co?
Posłuchaj, chcę ci powiedzieć, że kiedy mnie tu nie było, cały czas myślałem tylko o tobie. Wróciłem, by ci wyznać, że cię kocham.
Wiesz, Iwan, przykro mi, ja też cię kocham, ale jak przyjaciela. Nie potrafiłabym cię kochać w inny sposób. Jesteś dla mnie jak Jake, naprawdę wyjątkowy przyjaciel.
Nie, to nieprawda. Coś innego łączy ciebie i Jake'a.
Przepraszam, coś mnie ominęło?
Ej, ludzie, posłuchajcie. Widzę, jak do siebie podchodzicie, jak na siebie patrzycie. Dzieje się tu coś zupełnie innego.
Oczywiście. Przecież codziennie spotykamy się w szkole. <laughs> Jesteśmy nierozłączni.
W takim razie Jake się zmienił. Zachowujesz się jak całkiem inna osoba. Powiedz mi prawdę, kim ty jesteś?
Na pewno nie jestem Jake'iem. Na pewno nie tym Jake'iem, którym byłem. A ty nie jesteś Iwanem, którym byłeś. Jesteś o jakieś pół metra wyższy.
No tak, trochę wyrosłem, ale nadal jestem tą samą osobą. Ale ty...
Dorośliśmy, stary. To wszystko. Jesteśmy inni.
Tak, ale wciąż jesteśmy przyjaciółmi, jak przedtem, tak?
Tak.
Świetnie, więc jutro podczas konkursu tańca pokażemy wszystkim, co trójka przyjaciół może razem zrobić.
Panie Fink!
Nie usłyszę pana. Jakiś bałwan stłukł szklany pojemnik i pan Fink ma zanik słuchu. Więc zamiast szeptać, musi pan krzyczeć. I to jak najgłośniej.
Mogę spróbować. Hej, panie Fink!
Nareszcie! Gdzie byłeś, Skate?
Proszę pana, mam naprawdę wspaniałe wieści! Jake albo Blake zostanie aresztowany za włamanie! Policja już tam jest!
Świetnie! Sfinguj jakieś dowody i zrób tak, żeby to wyglądało na rabunek z bronią w ręku! Niech idzie na długo do więzienia, żebyśmy nie musieli się nim przejmować!
Tak jest!
Ale nikomu o tym nie mów! To musi zostać ściśle tajne!
Aha!
Pora wyjść na scenę, mistrzowie.
Ktoś dzwonił do szkoły i pytał o Iwana Wilcoxa. Wiecie może, kto to jest?
Tak, to ja. Przygotujcie się, za sekundę wracam.
Proszę zaprowadzić pana Wilcoxa do mojego gabinetu.
Tak jest.
A, i życzę powodzenia w konkursie.
Dziękuję.
Bardzo mi przykro, ale ten dzieciak musi pożegnać się z nagrodą.
Wspaniale! Ogromne brawa dla pary numer 5. Wielkie dzięki! A wy proszę, pamiętajcie, że jury pozostawi ostateczną decyzję oklaskometrowi.
Niech pani podkręci! Dalej, dalej, jeszcze, jeszcze, jeszcze! Na maksa!
Jakim cudem ktoś włamał się do domu Mirandy?
No właśnie. Szaleństwo, co? Ja byłem na pieszej wędrówce za miastem, więc...
Pojechałeś wędrować sam?
Tak. A chciałem pomedytować. To dobre dla zdrowia. Podobno.
Tak, wiem. Tak, tylko nie wiedziałem, że lubisz takie samotne wędrówki.
Mhm.
Jak tam dotarłeś? Buddy mówił, że nigdzie cię dziś nie zawoził.
Wiesz...
A właściwie był ze mną. Wynajęłam samochód i pojechaliśmy na wieś. I zresztą zapomniałeś wziąć z samochodu kapelusz. Kierowca go przed chwilą tu przywiózł.
O, dziękuję. Dobrze wiedzieć, że są jeszcze na świecie przyzwoici ludzie. Hmm?
Niewiarygodne! Para numer 22! A teraz kolej na naszych ostatnich tancerzy. Parę numer 15!
To my! Gdzie jest Iwan?
Jeśli wisi na telefonie, zabiję go.
Hej! Hej! Otwierać! Wypuśćcie mnie! Muszę tańczyć!
I can't explain what I feel when I see you. Baby, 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 I can't see. Living my life like a fool when I need you. Baby, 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 I can't see. I don't care if you hate me or if you hurt me, baby, baby, I don't care. All I want is to feel alright. All I want is you all the time. All I want is to feel alright. All I want is you all the time. All I want is to feel alright. All I want is you all the time. All I want is to feel alright. All I want is you all the time. Baby, baby, please give me all your heart.
Ktoś mnie tam zamknął, żebym nie mógł zatańczyć.
Ale i tak wygraliśmy i teraz jesteśmy mistrzami. <laughs>
I to dzięki tobie, Jake.
Hej!
Dziwne, kiedy wyjeżdżałem, w ogóle nie potrafiłeś tańczyć.
Ale no wiesz, ciągle staram się być coraz lepszy.
Masz rację. Zmieniliśmy się. Eni, nie zrezygnuję z ciebie, wiesz.
O, daj spokój.
Właśnie, daj spokój.
Dobra, dobra. Twoja odmowa zmotywuje mnie do pracy nad sobą.
Nie wiedziałam, że znasz się na komputerach. <laughs> Jestem pod wrażeniem.
Byłabyś pod jeszcze większym, gdybyś dała mi szansę pokazania ci, kim jestem.
Nie, dzięki. Zbyt wiele już wycierpiałam i nie chcę cierpieć jeszcze bardziej, okej? Lepiej pójdę już teraz chyba. Na razie.
Nic się nie da zrobić. Nawet gdybym przekupił cały wszechświat, i tak byś przegrał. Jesteś nieudacznikiem, Alan. Zupełnie jak ja. Au!
Gratulacje, mistrzu.
Przecież to dzięki tobie, mistrzu. <laughs>
Twój taniec robotów był świetny.
Tak. Gotowy?
Tak. Tak więc, czy jest dobrze, czy jest źle, przyjaciela poznacie po tym, że będzie przy was. Nigdy nie zapominajcie, że jedyną osobą lepszą od przyjaciela jest przyjaciółka. Tak? Chłopcy i dziewczyny mogą stworzyć wspaniałą przyjaźń.